Boeing 20193 jest gotowy do odlotu. Zapraszam na pokład.
Witam na Trenferencji, największej w Polsce konferencji dla trenerów biznesu. Podczas tych dwóch dni przeżywamy tutaj wspaniałe przygody. Mamy okazję wziąć udział w jednym z 28 warsztatów, dwóch panelach dyskusyjnych. Jest naprawdę mnóstwo przestrzeni do rozmów i do dobrej zabawy.
Dzisiejsze szkolenie było o tym, jak wygrać pamięć, czyli jak stworzyć przekaz, który zostanie zapamiętany przez umysł odbiorcy.
Temat wykładu to seksowne prezentacje sprzedażowe. Pobudowaliśmy na określonym leitmotivie.
Byłem u Michała Kasprzyka i rozmawialiśmy o podcastach. W trakcie mieliśmy przestrzeń na nagranie takiego sampla, takiego naszego własnego podcastu. To było mega.
Bardzo fajnie się z nimi pracowało, co nie jest takie oczywiste, bo jako trenerzy oczekują bardzo dużo.
Trenferencja to coś więcej niż warsztaty. To przede wszystkim networking i okazja do spotkania innych ludzi z tego samego plemienia. Mamy naszą własną aplikację mobilną oraz wspaniałych partnerów, z którymi też możecie porozmawiać, sprawdzić, co dla Was szykują.
Mieliśmy dwa panele, jeden o marce trenera i o tym, czy warto budować markę trenera, a drugi o tym, skąd czerpać sprawdzoną wiedzę w pracy trenerskiej.
Patrząc z edycji na edycję, też ludzie coraz bardziej się wczuwają w tą taką luźną, fajną, przyjemną atmosferę Trenferencji.
Konferencja stworzona przez środowisko trenerskie.
W końcu mogę poznać osoby, które gdzieś tam znam z social mediów, a których nie miałam okazji do tej pory poznać osobiście.
Warto tu być, warto poznać ludzi, warto się tu rozwijać.
Fantastyczna konferencja i z przyjemnością pojawię się tu ponownie.
Zapraszam Was na kolejną edycję, będzie jeszcze bardziej odlotowo.